Cześć, nazywam się Łukasz Cymiński. Niektórzy z Was mnie znają, niektórzy nie, więc w ten wirtualny sposób będziemy mieli okazję się poznać, być może później także na żywo. W porozumieniu z Pawłem postanowi-, postanowiliśmy z Pawłem spróbować zaktywizować w sensie fizycznym jak tutaj naszą wspólnotę Bożych Wojowników. Wiadomo, jaki mamy czas, czas trudny, gdzie różnego rodzaju złe myśli, depresje i tego typu negatywy mogą się na nas odbijać, a wiadomo, że w zdrowym ciele zdrowy duch. I od czasu do czasu, wykorzystując warunki takie, jakie mamy, czyli najprostsze, domowe, gdzie nie ma jakby za dużo sprzętów do ćwiczeń, możemy się postarać wykorzystać ten czas, ponieważ mamy go więcej, jesteśmy w zamknięciu, do aktywizacji naszego ciała. W zdrowym ciele zdrowy duch. Eee, dlaczego, na, dlaczego akurat ja? Od siedmiu lat jestem trenerem zajęć grupowych. To jest jedna z moich działalności zawodowo-wyczynowych, powiedzmy. Eee, już może skracając, skracając historię, eee, specjalizuję się w tej chwili w zajęciach cross-training, czyli na sali z wielką ilością i jakościową i ilościową sprzętów różnego rodzaju, ale jednym z elementów, które wykorzystujemy na zajęciach, jest trening naszego, z ciężarem naszego własnego ciała. I w tym momencie będę starał się, mam nadzieję, że Wy też wspólnie, coś zorganizować, coś spróbować tutaj podziałać we własnych, bardzo ubogich warunkach domowych. Mam nadzieję, że jeżeli to się sprawdzi, to będzie kilka różnego rodzaju filmików, jakichś inspiracji treningowych w zakresie tego, co możemy w swoich domkach zrobić. Więc już nie przedłużając, na początku, jak widzimy, co jest potrzebne? Spodenki, koszulka, mogą być dresy, rzeczywiście buty biegowe, fitnessowe, takie do z dość dobrą przyczepnością bieżnika. Oczywiście gdzieś tam woda i oczywiście gdzieś tam ręcznik. Dzisiaj taki zestaw bardzo ogólny, szybki, żeby w ogóle zaktywizować nasze ciało, czyli może być może tego potu nie będzie. Jakieś takie najprostsze ćwiczenia, które możemy sobie z różną intensywnością w domu zrobić. Na początku oczywiście rozgrzewka. Zaczynamy albo od góry, albo od dołu. Zacznijmy sobie od dołu, statyczna, czyli staw skokowy jeden, pięć razy w jedną, pięć razy w drugą, Druga strona. Pięć w jedną, pięć w drugą. Ręce na kolanach. Pięć razy do środka, pięć razy na zewnątrz. Biodra obszerne, trzy razy w jedną stronę, trzy razy w drugą. Barki, krótkie krążenia, pięć razy do przodu. Właściwie to są krążenia ramion, gdzie aktywizujemy sobie barki, grzbiet, plecy i klatkę piersiową. W drugą stronę od trzech do pięciu razy. Jest dziesięć razy na zasadzie hu, hu, ha, zima, zło. dziesięć razy góra, dół, ręce. Wiem, wiem, nudno, nic się nie dzieje, jak na tak zwanych polskich filmach, ale na, na początku musimy e, przygotować ciało do ruchu. Nadgarstki okrężnie, pięć w jedną, pięć w drugą, łokcie na wysokości barków, pięć razy krążenia na zewnątrz, pięć razy do środka. E, ważne jest, żeby bark, łokieć w początkowej fazie ruchu i właściwie w końcowej też znajdował się na jednej wysokości pięć na pięć. Znowu idziemy sobie do barków. dziesięć obszernych krążeń przód. Jak źle policzyłem, oczywiście sobie skorygujecie. dziesięć tył. Ręce na biodrach, głowa do boku. Po trzy razy. Na początku oczywiście zaczynamy dość lekko, później staramy się mocniej. Dwa razy ucho do barku. Trzy razy do klatki piersiowej, do tyłu. Raz, dwa, trzy. I to, co zrobiliśmy, najprościej jest wykonać trzy razy. Czyli zrobiliśmy teraz raz, dwukrotnie wykonujemy to dalej. Chodzi o, w tym przypadku od dołu aktywizujemy sobie wszystkie stawy. Jeżeli to już zrobiliśmy, robimy sobie wykrok stopą, w tym przypadku prawą, dłonie przy stopie, względnie proste plecy w stosunku do podłoża. Ja tu akurat tutaj nie mam nic pod, pod kolano, nic sobie nie podłożyłem, ale można na przykład skorzystać z maty. Druga.
Wystarczy to w takiej pozycji spędzić pięć sekund. Jest, wracamy. Troszeczkę dalej wychodzimy. Dłuższy wykrok, żeby i staramy się no, pośladkiem, biodrem zejść w dół. Trzymam sobie pięć, raz, dwa, trzy, pięć. Druga strona. Będąc na kolanach, patrzcie, próbujemy sobie przejść raz, dwa, trzy dłońmi, raz, dwa, trzy do tyłu. I tak staramy się zrobić od ośmiu do dziesięciu, w sensie idę sobie do przodu, wracam tak od ośmiu do dziesięciu razy. E, następnie ręce znajdują się pod barkami. Staram się tylko hop, wyciągnąć, wyprostować nogi w kolanach. Też od ośmiu do dziesięciu razy. Przypominam, że to jest zestaw dla osób przynajmniej teoretycznie początkującej, więc staramy się tutaj za bardzo nie szarżować. Jak już wykonaliśmy ten sposób, tę pozycję, przechodzę sobie do klęku podpartego, gdzie dłonie są pod barkami, kolana na szerokości bioder, ręka może przodem. Ręka idzie sobie pod pachą przeciwległą. Staram się lekko skręcić tułów. Pięć razy. Jedna strona, oczywiście ta wer- wersja e, tej pozycji. Można robić to w różnych wariantach, ale staramy się na razie zrobić to z pozycji klęku podpartego. Druga strona. Pięć razy. Jest. Wychodzimy sobie, wychodzimy sobie, wychodzimy sobie rękoma. Głowa poniżej linii barków. Pulsujemy sobie pięć razy. Jest? Dobra. Zakładam oczywiście, że ten cały zestaw przejechali. W cudzysłowie oczywiście. Przejechaliśmy sobie trzy razy. Czyli powiedzmy, że jesteśmy dość dobrze rozgrzani. Nie ma tu jakby dużo rzeczy dynamicznych, no bo jesteśmy w jakimś takim ograniczonym, małym, małym poletku, tak to nazwijmy. Nie będziemy tam sobie skakać, kopać, uderzać. To też to jest możliwe, ale dzisiejszy plan zajęć raczej polega na tym, że stoję w jednym miejscu i w tym miejscu staram się operować. Więc tak, przechodząc do Już do ćwiczeń. Pierwsze, podstawowe. Aha, ćwiczenia będą miały charakter wielostawowy, to znaczy w każdym ruchu będzie uczestniczyła grupa, właściwie teoretycznie całe ciało w jakimś tam mniejszym lub większym zakresie. Nie będziemy robić ćwiczeń izolowanych, które są dedykowane, które można wykonać przede wszystkim na siłowni, w szczególności z wykorzystaniem różnego rodzaju maszyn. To, co dzisiaj będzie, nazwijmy to bodyweight training, czyli trening z ciężarem własnego ciała. I patrzcie, pierwsza rzecz. To jest sobie stopy troszeczkę szerzej niż barki i hop. Kładę dłonie, wychodzę. Jedną stopą, drugą stopą, wracam. I wychodzę łapkami do góry. Raz. To dobrze widać. Wiecie, debiutuję z takim online'owym e, czymś, że gadam do swojego laptopa. Dziwnie się czuję, no ale staram się, staram się mniej więcej ogarniać temat. Tak, prawda? Jeszcze raz. Hop. Raz. Udało się. E, aktywizuję przede wszystkim ramiona, brzuch, bo musi być mocno napięty, a także ruch nóg. Robię to dziesięć razy. Dobra? Zrobiłem sobie to dziesięć razy. Stopy, szerokość barków. Wychodzę sobie jedną nogą. Hop. Wracam. Hop. Drugą nogą. Też wykonuję ten ruch dziesięć razy. Czyli co? Już mamy dwa ćwiczenia. No te, e, mówiłem, że to są ćwiczenia wielostawowe, ale tu w szczególności oczywiście generalnie operuję grupą mięśni udowych i mięśniem pośladkowym. No bardziej grupą mięśni udowym to są krótkie wykroki. Czyli wykroki. Zrobiłem sobie dziesięć wykroków. Następna rzecz, niby prosta, niby trudna. Przysiad. Stopy. Stopy szerzej niż barki. Schodzę sobie pośladkami co najmniej do wysokości kolan. Jeszcze jednocześnie wychodzę rękoma do przodu. My staramy się, żeby tutaj był kąt prosty. Jeżeli chodzi o kąt nachylenia, tak mniej, kąt nachylenia grzbietu w stosunku do podłoża, tak mniej więcej czterdzieści pięć stopni. Czyli jeszcze raz, no, jak ja to tłumaczę, tak jakbyś siadał na klozecie. W dużym uproszczeniu. Czyli schodzę, pyk, raz, pyk, dwa. Ile mamy? Też dziesięć. Udało się to zrobić.
Następna rzecz. Stoję sobie znowu, tym, że może troszeczkę szerzej stopy, wyżej niż, e, przepraszam, szerzej odrobinkę niż barki. Ręce przed sobą i wychodzę sobie kolanem po skosie do dłoni. Prawe kolano, lewa dłoń, nie wiem, czy to będzie odbicie lustrzane, czy nie, będzie odbicie zwykłe. Prawa stopa, lewa dłoń, prawa stopa, lewa dłoń. Też wykonuję to dziesięć razy. Jest? Następna rzecz. Ręce, hop, tylko się skłaniam. Skłon, dotknięcie, wyjście. Też dziesięć razy. Oczywiście na początku zaczynam, powiedzmy, że mało intensywnie, później bardziej intensywnie. Czyli co? Mamy zestaw tychże kilku ćwiczeń i staramy się je wykonać po dziesięć razy w trzech seriach. Non stop. Czyli co? Jadę pierwsze dziesięć, drugie dziesięć, trzecie, czwarte, piąte. I tak staram się przez trzy rundy. Udało się to zrobić. W międzyczasie, jeżeli oczywiście potrzebuję e, odpoczynku, odsapnięcia, to sobie odsapuję. E, robię to na miarę własnych możliwości, jeżeli chodzi o, e, o szybkość i intensywność. I jak już wykonałem te trzy rundy tych kilku ćwiczeń po dziesięć powtórzeń, mam gdzieś zegarek, stoper, czy ktoś mi odmierza, robię sobie minutkę przerwy. I co? Schodzę do podporu. To znaczy ręce na wysokości barków, tylko trochę szerzej i staram się, patrzcie, przez trzydzieści sekund kolano idzie do przodu, kolano idzie do przodu, kolano idzie do przodu, kolano idzie do przodu. Przy mocno napiętym korze, czyli e, części lędźwiowo-krzyżowej kręgosłupa, tłoczni brzusznej i tych wszystkich mięśni, które tutaj są e, zgrupowane, które odpowiadają za postawę naszego korpusu i jego siłę, dlatego tak takie określenie zbiorcze core. Robię to trzydzieści sekund, odpoczywam sobie trzydzieści sekund. Ćwiczenie na brzuch głównie, ale nie tylko. Znowu wracam, idę sobie te trzydzieści sekund, hop, znowu te trzydzieści, też trzy rundy. I jak już wykonałem e, pierwszą część, pięć ćwiczonek, e, dziesięć powtórzeń, trzy rundki, dwie minutki przerwy na odsapnięcie, trzydzieści sekund, e, tak zwany to się nazywa mountain climbers, trzydzieści sekund, trzydzieści sekund przerwy, trzydzieści sekund, trzydzieści sekund przerwy, czyli w sumie trzy rundki. Robię sobie minutkę przerwy Znowu coś tam sobie dopijam lub odpoczywam. I tak jak przy ćwiczonku numer trzy z pierwszej części, patrzcie, schodzę sobie do półprzysiadu i staram się utrzymać ręce przód przez dziesięć sekund. To wcale nie jest takie łatwe. To jest tak zwany skurcz izometryczny, e, czyli wtedy, gdy przyczepy mięśnia nie zbliżają się do siebie, tylko są w stałym napięciu i znajdują się, no po prostu są w miejscu. To jest mocne napięcie, bardzo, e, bardzo dobre ćwiczenie na mm, generowanie wytrzymałości siłowej e, e, mięśnia. Jeszcze raz, to jest trzecia faza, dziesięć sekund. Próbuję się utrzymać. Odpuszczam sobie dziesięć sekund, żeby tak na razie nie za dużo tego było. Znowu dziesięć sekund i znowu dziesięć sekund. Czyli znowu mamy trzecią fazę, e, przepraszam, trzecią część treningu, gdzie mamy dziesięć, dziesięć sekund. E, trzecią fazę treningu, gdzie mamy jedno ćwiczenie wykonywane trzy razy, półprzysiad w pozycji izometrycznej przez dziesięć sekund. Robimy sobie minutkę przerwy i na końcu siadam sobie. Hop. Patrzcie. I żeby nie, nie za bardzo utrudniać pozycję, jeżeli chodzi o robienie brzuszków, bo crunche, leżymy sobie i robimy krótkie spięcia. Ale zróbmy sobie w takiej pozycji, że siedzę i tylko stąd, kontrolując cały czas swoją pozycję, żeby przypadkiem nie polecieć albo żeby nie oderwać dłoni, robię sobie takich. To nie jest trudne, naprawdę pięćdziesiąt powtórzeń. Wiem, że pięćdziesiąt może brzmieć dość, e, dość znacząco, że niby za dużo, ale wcale nie jest za dużo. I robimy sobie tak. pięćdziesiąt. Załóżmy, że udało się zrobić. Robimy sobie stretching. Nogi na pewno popracowały. Hop. Obie stopy razem. Próbuję dostać rękoma do, dłoń, do palców stóp, żeby rozciągnąć tył, tyły podkolanowe, grupy mięśni kulszowo-goleniowych. Trzymamy piętnaście sekund. Jeżeli nie uda się dojść dłońmi tutaj, gdzieś tu, gdzieś tu. Następna pozycja, tu znowu nogi, pro, a, nogi są proste w kolanach. Skręt w jedną stronę, Brzuszek. Drugą. Cały czas staramy się po piętnaście sekund. Jest. Pośladki. Lewa stopa. Tu się podpieramy. Lewa stopa na prawy mięsień czworogłowy uda. Kolano niejako troszeczkę sobie odjeżdża do boku. I zmieniam stronę. Jeżeli, jeżeli potrzebuję, to tak jak widzimy, pomagam sobie dłońmi. Przechodzę do pozycji klęku podpartego i być może pamiętamy to, co było na rozgrzewce. Stopy staramy się, by były razem. Kolanka troszeczkę szerzej i o ile to jest możliwe, próbuję usiąść pośladkami na piętach. Czy usiadłem, czy nie usiadłem. Ręce do przodu, głowa poniżej linii, poniżej linii barków. Jest. Przechodzę sobie do przodu, biodra w dół. Rozciągam brzuch, który też coś tam jednak porobił. Hop. Wstajemy. Ręce na biodra, ręce, ręka nad głową, nie przed, nie, no przede wszystkim nie przed, tylko nad i skręt. Od pasa w dół staram się nie ruszyć. Część lędźwiowo-krzyżowa, mięśnie lędźwiowo-krzyżowe. Dzięki temu rozciągam drugą stronę. Otwieram klatkę, ręce na wysokości barków. Do tyłu. Hop. Koci grzbiet. Tak zwany, czyli ugięcie grzbietu. Luźno opad w dół. Nogi oczywiście są ugięte w kolanach, zaokrąglony grzbiet. Jest i ręka jakby sobie szła w kierunku barku. I tutaj próbuję za przedramię. Rozciągam sobie bark. Zmiana. Ręce do góry. Wyciągam, widzimy, barkami wychodzę. Luźno opad w dół. Dobra. Głowa luźno w każdą stronę, znaną i nieznaną.
Rozluźnimy sobie ręce, nogi. I powiedzmy, że zrobiliśmy sobie taki pierwszy trening. E, to był mój debiut, jeżeli chodzi o <laughs> e, tego typu działalność online'ową, więc za niedoskonałości bardzo przepraszam. Postaram się w miarę możliwości, w miarę nabierania doświadczenia też te, jakoś to, bym powiedział, uładnić. Jeżeli chodzi o pomysły na trening, mam ich naprawdę mnóstwo i dużo. Kwestia, czy uda się to przekazać w takiej formie. Na sali na pewno byłoby inaczej, bardziej naturalnie, bardziej bezpośrednio, no face to face, zupełnie inna sprawa, no ale sami wiemy, jaką mamy sytuację. Dziękuję za wysłuchanie, mam nadzieję, że udało się przeprowadzić właściwy trening, no i do boju!